Księga Wyjścia, rozdział dwudziesty ósmy. Spośród Izraelitów przywołaj do siebie Aarona, twojego brata, a wraz z nim jego synów, Nadaba, Abihu, Eleazara i Itamara, aby mi służyło jako kapłani. Wykonasz święte szaty dla twojego brata Aarona. Mają być uroczyste i ozdobne. Polecisz uzdolnionym rzemieśli, rzemieślnikom, których obdarzyłem te, talentem, aby uszyli dla Aarona szaty właściwe jego kapłaństwu i świętej służbie, którą pełni dla mnie. Oto szaty, które mają sporządzić: pektorał, efod, ornat, suknię haftowaną, zawój i pas. Uszyją święte szaty dla twojego brata Aarona i dla jego synów, aby mi służyli jako kapłani. Użyją w tym celu złota, fioletowej i czerwonej purpury, karmazynu i bisioru. Ze złota, fioletowej i czerwonej purpury, karmazynu i bisioru uszyją bogato haftowany efod. Po obu stronach jego naramienniki będą spięte ze sobą. Szarfa uszyta będzie z tych samych materiałów co efod, a więc ze złota, fioletowej i czerwonej purpury, karmazynu i bisioru. I będzie stanowiła z nim jedno. Na dwóch kamieniach onyksu wyryjesz imiona synów Izraela. Sześć imion na jednym kamieniu i sześć na drugim, według starszeństwa. starszeństwa. Jak grawer, który wykonuje pieczęcie, tak ty wyryjesz na obu kamieniach imiona synów Izraela, a następnie osadzisz je w złotych oprawkach. Oba kamienie umieścisz na naramiennikach efodu. Będą one dla Izraelitów kamieniami, kamieniami pamięci. Aaron będzie nosił przed Panem te imiona na swoich ramionach, aby były przypomnieniem.
Oprawki wykonasz ze złota. Ze szczerego złota zrobisz również dwa łańcuszki. Dwa łańcuszki. Zapleciesz je ze sobą i tak połączone przytwierdzisz do oprawek. Pektorał wyroczni sporządzisz podobnie jak efod, bogato haftowany. Zrobisz go ze złota, z fioletowej i czerwonej purpury, z karmazynu i bisioru. Ma być kwadratowy, podwójny, wielkości otwartej dłoni. Cały będzie wysadzany drogimi kamieniami ułożonymi, ułożonymi w czterech rzędach. W pierwszym rzędzie rubin, topaz i, szmar, i szmaragd. W drugim rzędzie malachit, szafir i diament. W trzecim rzędzie opal, agat i ametyst. W czwartym rzędzie chryzolit, onyks i jaspis. Zostaną one osadzone w, w złocie, każdy na swoim miejscu. Liczba kamieni odpowiadać będzie dwunastu imionom synów Izraela. Na każdym kamieniu, jak na piecze, pieczęci, wygrawerowane będą imiona poszczególnych przodków dwunastu plemion. Do pektorału dołączysz pleciony łańcuszek ze, szcze, ze szczerego złota oraz dwa złote pierścienie, które przy, przytwierdzisz do obu rogów pektorału. Przez pierścienie przewleczesz złote łańcuszki. Oba końce każdego z łańcuszków przymocujesz do oprawek i z przodu zawiesisz na naramiennikach efodu. Zrobisz też dwa złote pierścienie, które przytwierdzisz do dolnych rogów pektorału od wewnątrz, od strony efodu. Kolejne dwa złote pierścienie umieścisz w dolnej części naramienników efodu, na zewnątrz, blisko miejsca ich spięcia.
powyżej szarfy efodu. Pierścienie pektorału zostaną przywiązane sznurem z fioletowej purpury do pierścieni efodu nad jego szarfą w ten sposób, by pektorał ściśle przylegał do naramienników efodu. Ilekroć Aaron, Ilekroć Aaron będzie wchodził do miejsca świętego, będzie nosił imiona synów Izraela na swoim sercu, na pektorale do zasięgania wyroczni. Będzie tak czynił zawsze, aby były przypomnieniem przed Panem. W pektorale wyroczni umieścisz Urim, Urim i Tumim, aby spoczywały na sercu Aarona, gdy będzie stawał przed obliczem Pana. Aaron zawsze będzie nosił przed Panem na swoim sercu wyrocznie dotyczące Izraela. Do efodu wykonasz ornat cały utkany z fioletowej purpury. W środku będzie miał otwór na głowę, kunsztowie, kunsztownie obrębiony haftem, podobny do otworu pancerza, by, zapod- by zapobiec rozdarciu. Cały dolny skraj ornatu obszyjesz wokoło owocami granatu wykonanymi z fioletowej i czerwonej purpury oraz karmazynu na przemian ze złotymi dzwoneczkami. Raz złoty dzwoneczek, raz owoc granatu i tak dalej wokół dolnego skraju ornatu. Aaron ma go wkładać podczas sprawowaniu, sprawowania kultu. Dźwięk dzwoneczków rozlegnie się, gdy będzie wchodził do miejsca świętego przed Pana i gdy będzie je opuszczał. W ten sposób uniknie śmierci. Wykonasz diadem ze szczerego złota i wygrawerujesz na nim na wzór pieczęci poświęcony Panu. Przywiążesz go z przodu zawoju sznurem z fioletowej purpury. Ma być umieszczony na czole Aarona. Dzięki temu będzie on mógł oczyszczać ze skaz ofiary, które złożą Izraelici jako święte dary. Zawsze ma nosić diadem na czole, aby jednać dla nich życzliwość Pana. Utkaż z bisioru suknię, zawój oraz pas bogato haftowany. Synom Aarona również sprawisz szaty, ich pasy i zawoje, i zawoje mają być uroczyste i ozdobne. Ubierzesz w nie swojego brata Aarona i jego synów. Następnie namaścisz ich, powierzysz im funkcje kapłańskie, kapłańskie i poświęcisz ich, aby mi służyli jako kapłani. Zrobisz im in, inan, zrobisz im lniane spodnie od bioder aż po uda, aby zakryć wstydliwe części ciała. Aaron i jego synowie mają je nosić, gdy będą wchodzić do namiotu spotkania lub przystępować do ołtarza, aby sprawować kult w miejscu świętym. Zaniedbanie tego będzie grzechem, za który umrą. To jest wieczne przykazanie dla niego i dla jego potomstwa. potomstwa.